Siemanko, tutaj Relax. Dzisiaj jesteśmy na majsg kropka p l i dzisiaj będziemy grać w fajny tryb gry, który dowiecie się o nim w dalszej części filmiku. Chciałbym po, po prostu polecić ten serwer, fajne minigry e, typu Blitz G, Survival Games, Hide and Seek, T N T Run, Quake, Kalambury, nawet nie widziałem, Gun Game, e, Villager Defense i wywaliło mnie z serwera. Ale już jestem i The Walls <laughs> parkour. <laughs> Dobra, dzisiaj sobie zagram w jeden tryb gry, więc widzimy się już na jakiejś tam arenie. Dobra, jesteśmy, postanowiłem, że zagramy em, na e, zwykłej Survival Games. Mapka. A, to no, jeden się zbugował, dwóch się zbugowało, no i oni tam... Ach. Oj, będzie, będzie słabo. <laughs> Oni już będą wszystkie itemki zgarnią. Uwaga, już sprintujemy. Oh yeah, dobry skok. O, już, już. Dobra, grunt, że mam mieczyk. A teraz jeszcze komuś złoto, nic. Jedzenie, nic nie mogę zabrać. I idziemy, nie wiem, ktoś, kto ma zbroję. O, do niego, do niego, do niego. O, w ogóle... Okej, zabiliśmy go. Mm. No, on ma zbroję, a ja nie. I go sklepałem. Chociaż nie, coś tam miałem. <laughs> Butów nie, nie, butów, spodni mi brakuje. Do niego, do niego, do niego. On sobie enchantuje. O Jezu, mogę zginąć, mogę zginąć! Jest, nie zginąłem. Czy wy to widzicie? Jaki fart! Ja pierniczę. Sharpness jeden. Dobra, jakieś jedzonko tylko tu. Trzeci level, ty. Ja. <laughs> Aj. Dobra. A, same głupie enchanty, ale... O, fuck. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. siedem H P. Cztery serduszka to są. Mm. Ale dzisiaj ciśniemy. Dobra, mi kompas nie działa. Spodnie. Idę enchantować spodnie. Gracze... dziesięć jest. O Jezu.
A zenchantuj na drugi. Protection jeden. Coś mam tu lepszego? Nie mam chyba. Hełm mam lepszy. O, dobra. No to pilnujemy środka, czy... Um, nie wiem, nie wiem, odłożę tu itemki. Byle nie jedzenie. Coś tam się weźmie. I teraz pewnie zaraz mi ktoś weźmie od tyłu. Tego nie chcę. Nie. Uch. Pioruny, strzelajcie. No, dzisiaj dobra rundka na początku. Tak, tam jest, dobra. Jak tam wejść? To nie... Poliona może. O, w ogóle, o, główka creepera. Tam jest. O, wyskok. Którędy ja tam wejdę? O, czemu opuszczają grę? Jest, jest, jest. Trzeba do niego dostać. Po drzewach podobno. Nie spadnę. O Jezu, nie spadnę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Jestem już na tej wysepce? Jestem, tylko gdzie on jest? Gdzie ten... O. Weźmiemy to i to. Był tu. No, nie mówcie, że już tam jest, tam jest. O my God. No, on to... Nie. O, tutaj, tutaj. Chyba że to on opuścił grę. Zostało czterech graczy, może i to wygram. No gdzież on tu był? Tam jest dwóch. O nie, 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 nie. Nie. O, o. Jest, dobra. Ma, ma, ma koksa. Dobra. I teraz zadam koksa. Żelazny mieczyk, nice. O, to ona mogła mnie zabić. On wolniej płynie, on chyba o tym nie wie, że... Nie wiem, czy to jest jakiś...
Mhm. No bez sensu to. Już koniec mapy. Fu, Jezu. Tyle. Przez to, że zjadł tutaj, ale Diaksa miał jednego. Uuu, nice. Dobra, to jest jeden vis jeden. Jakbym poszedł na środek i zenchantował mieczyk żelazny, to... Tylko teraz wrócić, Boże. Jak my daleko płynęliśmy. Już by dał się zabić. Dobra, to ja tutaj sobie tak powoli patyki... O, chociaż nie, patyki wyrzuciłem. Może znajdę drugiego diaksa. Nie widzę tych piorunów. Czekaj, poudajemy, że mam kamienny mieczyk. O, dzisiaj sporo zabiłem. Dobra, dzisiaj rundka. Oczywiście zagramy kilka, bo to nie ma sensu jednej. Jeść, jeść trzeba. Już do brzegu dopływam. Może mi się to uda ugrać. Byłoby spoko, nie? Wygrać arenę. Tyle, ile ja dzisiaj zabiłem. Strasznie dużo. Nie widzę piorunów. O Jezu, jak się to renderuje. Ten świat. Znaczy, gener... Nie, renderuje. Oj, nie wiem. <laughs> Czytuję, o. Dobra, idziemy na środek. Chociaż miałem udawać. Nie ma go? Pora rozglądać. Drugi, Breaking jeden. Po co na drugi enchantowałem? <laughs> Dobra, bez sensu. Gdzie on jest? Nie mam, mi kompas nie działa. Żeby mi pleców nie zrobił. Pamiętajcie, zawsze pilnujcie pleców. Ach, odwracać się milion razy.
No, dobra, wyjdę z tego, bo nie widzę piorunów. No, walnijcie pioruny. Się okaże, on cały żelazny będzie. Tam jest. No nie, wyg- wygra ze mną? Wygrałem? Nie wiem. <laughs> Przedmiotu Iron Sword. Wygrałem, dobra. <laughs> Widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. No i znowu ktoś czytuje, no cheaterzy. Tam do środka można wpłynąć. No on jest już w środku, ale chyba wezmę ten na zewnątrz. Albo w ogóle pójdę. Nie, nie, to nie ma sensu. Nie ma sensu. Perełka. Patyki nie wziąłem. No fuck. O nie, ona ma żelazny miecz. Fuck off. Dobra, no to uciekamy z spawna. Szukać skrzyneczki jakiejś z mieczem. Tam na lewo chyba było ich więcej, jak kojarzę, ale oj tam. Mm, ta mapa jest duża, strasznie duża i... O, jest pierwsza skrzyneczka. Mieczyk? Jest mieczyk. E, spodnie już mam. Na sobie, tak? No. Dobra. Tutaj przy tym drzewie nie ma. Duże drzewko. Już pozabijali się. W sumie teraz mam mieczyk, to mogę, mogę się wrócić. O, o. Free kill, free kill. Aj. Oj, to. Sorry, babka. No myślałam, że ją wypchnąłem. O, klatę ma. Mój, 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 mój kill. Dobra, jak trzeba plecy. Jezu, Jezu. Przegrałem, nie wierzę. <laughs> Słaba rundka.